Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do ostatniego odcinka z serii Zagrajmy w Manhunt dwa. Tak, moi drodzy, przed nami ostatni odcinek z tej gry. No i powiem Wam szczerze, że udało mi się doszukać w odmętach internetu kilku informacji na temat zakończenia rozgrywki. Otóż, moi drodzy, okazało się, że w tej grze są dwa zakończenia. Szczerze powiedziawszy, kompletnie o tym zapomniałem. No i y, króciutko, aby mieć dobre zakończenie, y, musimy w każdym, w każdym z poziomów mieć co najmniej trzy punkty za styl. A jak doskonale wiecie, zdarzały się sporadycznie poziomy, gdzie tych punktów za styl miałem dwa, więc najprawdopodobniej y, będziemy mieli tutaj zakończenie złe, czyli to gorsze zakończenie. No trudno, tak grałem, tak mam, wiecie, że ja tam zbytnio cierpliwości do skradanek nie mam. I jeszcze króciutko o tym, co działo się w poprzednim odcinku. Okazało się, że założeniem projektu było to, aby wszczepić w jedną osobę dwie osobowości. Czy też w jednego człowieka dwie osobowości, żeby to nie brzmiało tak, wiecie, masło maślane. No i mm, jaki miał być tego efekt? Efekt miał być taki, że mm, mieliśmy otrzymać y, dzięki wszczepieniu tych dwóch osobowości y, zabójcę doskonałego, który działałby bez żadnych skrupułów, y, po prostu wykonywałby z zimną krwią polecenia. No i tak jakby nie patrzeć, tym efektem ubocznym wprowadzenia tej drugiej osobowości względem danego jest Leo. No i żeby się uwolnić od tego Leo, będziemy musieli go po prostu w jakiś sposób usunąć z naszej podświadomości, czy też z naszej świadomości. Nawet tutaj y, tytuł tego poziomu o nazwie Zderzenie osobowości odzwierciedla najlepiej to, co mamy robić. Tak więc, moi drodzy, żeby teraz, wiecie, jakoś tego wszystkiego no, sztucznie nie przedłużać, y, mamy cel przedostać się na drugą stronę krypty. Tak więc klikamy kontynuuj i tyle. Musiałem to zaczynać jeszcze raz, powiem wam szczerze, bo przed chwilą mi się dosłownie jakaś aktualizacja spowodowała minimalizowanie gry. Tak więc musiałem to wszystko przerwać. Przydałoby się teraz kogoś tu zwabić. Mam nadzieję, że to się uda. Bo ci przeciwnicy wydają się być normalnymi przeciwnikami, ale wydają się być, że tak powiem, efektem, efektem jakby osłabionych możliwości umysłowych danego, ponieważ oni tak w dziwny sposób migają, nie? Dobra, zobaczymy. On w ogóle ma tak, nie wiem, czy to ma takie zęby jak baraka, <laughs> czy ma jakąś opaskę na twarzy. Okej. Myślałem, że mnie zauważy, na szczęście nie. Poczekamy jeszcze chwilę. On w końcu straci, yy, straci zainteresowanie i sobie pójdzie. No oczywiście ja zawsze wspominam, brakuje mi tej cierpliwości. Mam nadzieję, że teraz się... O, oczywiście, że nie.
Leo's fighting with his very existence.
Nawet nie zdążyłem powiedzieć, że mi się uda. Jeszcze sierpem w plecy dostałem, no znakomity początek odcinka. Czy ja teraz tego dziada zgubię? No jakoś się udało. Tylko ta menda jest pewnie gdzieś tu.
Dobra, on tu idzie w tę stronę. Jak zajrzy tu, to będziemy mieli to spoko z głowy. Nie wiem, czy będziemy mieli kółeczko, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Chciałbym go szybko załatwić i mieć to już z głowy. No dobra, nie ma mnie tu już. Ziomek, daj sobie spokój. To są chyba jego zęby albo, albo opaska na twarzy? Jakaś chusta? Dobra, na szybko. Dziękuję.
This is the fight he's been avoiding.
A wiecie co, wezmę sierp, bo mało go używałem. I tutaj widzicie, zamiast głosu Leo słyszymy głos doktor White. Tak więc to już jest taki sygnał, że uwalniamy się pomału od tego złego wpływu Leo na naszą osobę. Ta krypta przypomina mi nieco coś, niecoś e, te mm, cmentarzysko orków z pierwszego Gothica. Fajnie tu jest. Klimatycznie bardzo. Dobra, ten ziomek z łopatą. Nie wiem, czy on tu pójdzie w moją stronę, czy nie. Jeżeli tak, to spoko. Mam taką nadzieję przynajmniej. O, to jakaś mumia. No bardzo specyficzne miejsce. Uuu, ty masz takie czerwone oczy. Kolejny fan Terminatora? <laughs> Co wy z tym filmem? Okej. Może się nawet na czerwono uda zrobić. Byłbym bardzo zadowolony. No i się uda. Uuu, hu, hu. Dziękuję. Oj, łopata chyba łopatą nigdy nikomu nie robiliśmy. Kuku. Dobra, tu weszliśmy w głąb krypty. Tu nie ma nic. Aha. Czekajcie, czy ja się teraz cofłem? Jasny gwint, raczej, że się cofłem. Quarhodron, co ty robisz? E, do przodu, do przodu. Ale bez przesadyzmu, bo pewnie tu jeszcze jakieś niespodzianki na mnie czekają. Coś czuję w kościach. No pewnie, już następny tutaj się gdzieś pojawił. Mhm. Spokojnie, wejdźmy tu. On tak tu bardzo dziwnie łazi. Jakim ty... Oj, zauważył, co wy gadacie? Ty mendo. Jeszcze tu przylezie, bo jeszcze drugi, no. Na szczęście nie trafił. O mamo, było blisko. Jeszcze to widzą te mędy dziady. Dawaj, dawaj, Denny, uciekaj od nich. Tu jest cień, dobrze. I nagle zgubili zainteresowanie, no to nieźle. Skręcisz tu? Nie. Ale ja bym stuknął. No to musisz tu przyleść.
Ale on tu nie chce przyjść. Myślałem, że zdążę, ale nie zdążyłem zaś. Danny, uciekaj, bo obrywasz sierpem w plecy. Quarhodron, cierpliwość, chłopie, cierpliwość. O, tu ma nawet piksy. Może tu ta menda przyjdzie? Jedna chociaż. Jest tu, widzę, widzę. Na żółto chociaż. Na czerwono pyknie. Czekajcie. Siedzi. Dobrze. Uhu. Dziękuję, dobranoc. Czyli został nam tylko jeden. Czyli tragedii nie ma, ale jeszcze trzeba nad tym troszeczkę popracować. Tylko nie wiem, gdzie ten dziad siedzi. Mm, już wiem, gdzie siedzi. I on też wie, gdzie ja jestem, okej. Ale jakżeż ich łatwo zgubić czasami, naprawdę sztuczna inteligencja to szwamczy. I w którą stronę teraz będzie chciał się udać? Tu, gdzie w ogóle dzwony biją. On tu będzie tak stał teraz? Jeżeli tak, to jego... No i tylko przeszedłem i już się odwrócił. Nie wiem, czy oni naprawdę reagują tak specjalnie, czy to jest jakoś zaprogramowane? Tu w ogóle jakieś groby, cokolwiek, masakra. Troszeczkę też mi się to kojarzy z pierwszym Painkillerem. Może tutaj przyjdzie? Nie, on tu raczej nie podejdzie. To trzeba będzie go zajść w plecki jakimś mi tylko znanym sposobem. Tylko jak to zrobić? Jeżeli się jest taką lamą w skradankach jak ja. No. Może teraz pyknie. A zróbmy na żółto. Mhm. Mm, czy też główka odpadła? Okej. Dobra, czyli tutaj chyba wszystkich przeciwników mamy już z głowy. I teraz nie chcę szarżować, bo szczerze się trochę cykam.
Danny Lamb, the best killing machine the project ever had. How about a visit from some old friends? You remember what you did to these guys, don't you?
I was continuing our research, Daniel. I didn't deserve to die. There's still work to be done.
O matko, będziemy się musieli teraz zmierzyć ze zjawami z przeszłości. Z doktorem White'em i z tym od motorówki. Michael, dobrze mówię chyba. Znaczy doktor Lamb, nie White, przepraszam. No dobra, no to trzeba... O, nie, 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 zauważył. W długą, w długą. Przydałoby się tylko jednego zdmuchnąć, żebyśmy mieli to z głowy, nie? Okej.
Hopefully the watchdogs have already...
Wejdzie tu, nie wejdzie, pewnie menda, nie wejdzie. Ale może, może? Poczekamy spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Hmm. Może byśmy go zaszli tego jednego z tyłu?
You volunteered for the experiment.
Bo tu jesteśmy w cieniu teraz. Dobra.
My heart.
Ale chłoptasie robicie bardzo dużo hałasu.
Stop hiding! I see you!
What's that? It could be Leo.
Na szybciutko, dobra. Ohoho.
If you can hear me in there, come back.
Nieźle.
Leo is trying to control you.
Dalej mnie ta menda widzi. Ale łatwo go zgubić. Dobra, czyli jednego mamy z czaszki.
You insisted on continuing with the
Teraz tylko tą mędę White'a znowu wykończyć, będzie spoko. Zobaczymy, jak on tutaj będzie się układał. Czyli przy okazji obszaliśmy jeszcze pod sam koniec gry wszystkie egzekucje szpadlem, łopatą, jakby tego nie nazwać. Okej, on tam idzie. Ale się odwrócił. On bez przerwy szuka. Muszę wejść do cienia i go zwabić. Dobra, przyłaź tu, przyłaź, przyłaź. Tak, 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 tak.
Survive this long.
Nie wiem, czy będzie kółeczko, czy nie.
Keep running, Doctor Lamb. Out of my life forever.
Dobra. Pięknie. Pistoletu nie bierzemy, bo chyba nie będzie mi potrzebny. Czyli, moi drodzy, dwie zmory z przeszłości mamy już na szczęście załatwione. Tak więc źle nie jest. Z H P też nie ma tragedii. Ale gdzie mam teraz... O matko. Czemu tak krew bryzła nagle z tego, z tej bramy? To było dziwne. Ten poziom jest póki co jak dla mnie bardzo mocno niepokojący. To jeszcze zejście w dół. No i co mam teraz zrobić? Użyć czegoś? Coś zrobić? Yy, za pomocą łomu. A, to muszę łom gdzieś znaleźć. No to szukamy łomu w takim razie. Tu nie ma łomu. No gdzieś gra musiała mi go tutaj zarzucić. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Spokojnie, może tutaj gdzieś będzie? Nie, tu nie ma łomu. Tu nie. E, tutaj na pewno w okolicy go nie będzie. No to będziemy musieli się... A jednak. Oczy by mi wybił. Miałem w przypadku Manhunta taki, takimi żartami nie rzucać, bo to jest zbyt niebezpieczne. Dobra, otwieramy. Baja. No to co, moi drodzy? Chyba wchodzimy do środka, chcąc nie chcąc. Okej.
Here are some more of your victims to chew on.
Z tego co widziałem, mignął mi punkt kontrolny. Pokonaj sześciu łowców, aby odblokować wyjście z katakumb. Dobrze, czyli sześć łowców przed nami zostało. A dlaczego ja nie mam tego ostatniego save'a, to nawet nie wiem. Mniejsza z tym. Yy, kontynuujmy grę. Ok, tu jesteśmy w cieniu. Tu mamy pistolet. Szybciutko do niego. Oczywiście go bierzemy. Ile mam tu pestek? Nie wiem. Ok, tu byśmy mieli pierwszą ofiarę. Ciekawe, czy się uda go zdmuchnąć. Na żółto. Dziękuję. I cyk po główeczce. Oczywiście.
Doctor Lamb. Doctor Lamb, Danny? I'm losing him.
Dobra, spokojnie. Zauważyły mnie te dziady.
Separated Leo's brain.
Uuu. Oj, oj, nie, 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 nie. Spokojnie. Cała chmara tego dziadostwa się na mnie tu rzuciła. Ale może jakoś ich tutaj... Nie, chyba nie wymanewruję ich tu. Dobra. Ale jak nie wymanewruję, to pozabijam.
This is what I call dissociative identity disorder in the most brutal form.
Miało być sześciu, a nie więcej. Miało być sześciu, a nie więcej. Szybko, szybko. Oj, umarłem. Dobra. Jeszcze raz. E, jeszcze raz, mm, bo się pośpieszyłem, ale teraz też się pośpieszę. Bierzemy pistolet, nie ma co się z nimi szybko, bo miało być ich sześciu, a się okazało dużo, dużo więcej. Może tego tak zabijemy tak o.
Now the battle is where it all started, in the frontal lobe.
I bum. Ale sobie teraz dałem nadmuchać w kaszę. O, jeszcze raz, dobra. Ale jest to do pyknięcia, spokojnie. Jeszcze raz.
He's fibrillating. The body is fighting itself.
Bierzemy pistolet. Okej, ten nawet nie zdąży.
Ja mam ten pistolet, czy nie mam? Nie mam, no zamieniłem z powrotem. O matko, no co jest grane? No dlaczego nie mogę tego zmienić? Ja cegłą w ogóle po łbach leję, nie? Wybijamy stąd. No nie dam rady, nie, dobra.
This is what we call dissociative identity disorder in its most brutal form.
Chociaż może w tym punkcie takim... No nie, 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 nie. Tak, jeszcze raz. To jest do zrobienia tylko na spokojnie, nie odpalać się. Jeden. I uciekamy tu w ten kącik.
We've separated Leo's brainwave.
No.
Now
Jeden. Spokojnie. Ten jak z sierpem wyskoczył, nie? Jaki typek. Ula la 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 la, nie, nie. O, to nie będzie takie proste. A licznik śmierci bije. Za pierwszym razem mi chyba najlepiej poszło. Drugi. Trzeci. Spokojnie.
this turning
Czwarty. Dobra. Troszeczkę ich tutaj podojeżdżałem, nie powiem, że nie. Jeden. Drugi. Uciekamy stąd jak najszybciej. Dobra, mam trzydzieści pestek, więc jest spoko. Nara. No i dziękuję, dobranoc. I wreszcie pykło. Miało być sześciu, a i było chyba z szesnastu. <laughs> Dobrze, czyli to byśmy mieli. Tu gdzie były piguły, dobra, mamy to. No i ciśniemy dalej. Zobaczymy, co nas dalej czeka, aż się boję. No i wyszliśmy stąd, tak?
And what about your wife, Danny? Do you remember what you did to her?
It wasn't your fault, Danny. I don't blame you. Lay me to rest and be free.
I have to lay her to rest to be free of you, Leo.
Okej, czekajcie. Znajdź, e, znajdź ciało żony Danego do jej grobu. Okej, no to niezła akcja. Tylko podejrzewam, że Leo będzie mi przeszkadzał w tym przedsięwzięciu mocno.
Find me, Danny.
Dobra, spoko, spoko.
Leo's fighting for his very existence now.
Dobra. Dziękuję. Nie wiem, czy to wystarczyło? Okej, nawet nieźle to wygląda, wam powiem. Masakrycznie wręcz. Dobra, podnieśmy naszą żonę.
Find me, Danny.
Czyli tutaj będziemy musieli, że tak powiem, w jakiś rytualny sposób, nie wiem, no po prostu zaznać, musimy zaznać, będziemy mogli zaznać spokoju, kiedy ją pochowamy. Aha, i tu będzie nam potrzebny łom z tego, co widzę. Tak czy nie? Tak, chyba. Yy... A, ja mam przejść na drugą stronę. Na drugą stronę i wyłamać kłódkę.
Find me, Danny.
Tu mamy łom, więc pewnie mi się przyda.
Anticipation.
Ilu was tam jest? Halo, chłopaki, co wy? Naprawdę będziecie mi tak przeszkadzać? Ilu tych Leo tu jest jeszcze? W sumie z taką ilością amunicji to mogę to olać. Ale gdzie ja mam tutaj przejść na drugą stronę? Tu jest chyba przejście.
Come to me.
Tak jest, tu jest przejście. W porządeczku. Dziękuję. Ok, weźmy sobie szybciutko łom, otwieramy wrota. Dobra. No i możemy spokojnie zabrać nasze ciało naszej żony do, do grobu. Mam nadzieję, że po drodze nie będzie niespodzianek. Czyli ten Leo się powiela, tak? On bez przerwy nas tutaj śledzi i bez przerwy, że tak powiem, mąci umysł naszego bohatera.
Seek redemption, Danny.
Dobrze, dobrze. Czyli no w sumie no Danny, jak z tego co widzieliśmy, widzieliśmy w poprzedniej cutscence, w poprzednim odcinku, nie był winien tego, co, co zrobił ze swoją żoną. Po prostu ktoś inny go kontrolował, tak? Okej, musimy ją to włożyć. No chyba tak.
You think it's that easy to get rid of me? I made you.
I could be you, but I have a choice. A choice! And I choose to be me!
<laughs> Who the fuck wants to be Daniel Lamb?
I do! I do! You hear me?
<laughs> You see? <laughs> You can't get rid of me. Can never get rid of me.
My name is Daniel Lamb. My name is Daniel Lamb! My name is... I don't know my name.
Your name is David Joyner. You live downtown at the following address. You'll find everything you need there. Good luck. five twenty-six Hope Street, Apartment B.
Tak, moi drodzy, kończy się gra Manhunt dwa. Czyli z tego, co się orientuję, koniec końców chyba miałem to złe zakończenie, ponieważ nie do końca udało się Danny'emu, że tak powiem, odciąć od Leo, chociaż ta ostatnia cutscenka, kiedy lał go tą łopatą, była naprawdę mocna, fajna. Dostał, że tak powiem, teraz nową osobowość, przebudził się gdzieś na środku ulicy, nowa osobowość, nowy adres, ale koniec końców nasz bohater nadal nie wie, nie zna wszystkich skrawków swojej przeszłości. Tak więc no złe zakończenie jak to złe, no nie może się kończyć, że tak powiem, zbyt pozytywnie. Ale moi drodzy, co do samej gry, jak dla mnie jedna z najkrwawszych i najbardziej kontrowersyjnych gier, przepełnionych przemocą, agresją, wulgarnym językiem, erotyką i czym tylko, co tylko może być po prostu kontrowersyjnego w tej grze jest. Gra ma swój klimat, zdecydowanie ma swój taki mosiężny, solidny klimat. Nie jest oczywiście to klimat zaszczucia z Manhunta pierwszego, jak dla mnie w pierwszej części grało to nieco lepiej, co oczywiście nie oznacza, że w drugiej części było to jakieś słabe. Nadal jest to Manhunt, nadal jest to gra od Rockstara i nadal jest to gra, która potrafi, że tak powiem, no potrafi jeszcze, że tak powiem, no ściąć, że tak powiem, <laughs> krew w żyłach, ponieważ no czasami niektóre momenty były takie, że w głowie się nie mieści. Nie wyobrażam sobie, żeby taka gra mogła wyjść w dzisiejszych czasach, w czasach ogólnej poprawności, więc dobrze, że wyszła wtedy. Ja mogę podsumować tę grę. Ja, moi drodzy, nawet połowy klimatu z tej gry nie byłem w stanie wyciągnąć ze względu na moją rozgrywkę, tak, która no pozostawiała wiele do życzenia. Ale no, żeby tutaj jakoś nie, bo nie być gołosłownym, no ja tutaj w skradanki dobry nie jestem, ale Manhunty są dla mnie tymi grami, które ze względu na swój specyficzny, że tak powiem, styl przyciągają mnie, mimo że fanem gatunku skradanek jako tako nie jestem, co oczywiście było widać na yy, podczas grania, tak, podczas mojego nieudolnego grania. No niestety nie było to najwyższych lotów, ale no nie ma idealnych yy, zagrajmerów, tak jak w sumie no też nie ma chyba idealnych gier, no chociaż yy, są pewnie ludzie, którzy kłóciliby się z tym tematem. Yy, chciałem wam, moi drodzy, podziękować za to, że byliście ze mną podczas trwania tej serii, za wszystkie komentarze, łapki, Co, co po sobie pozostawiliście, to za to Wam bardzo mocno dziękuję. To oczywiście bardzo mocno motywuje mnie do dalszego nagrywania. Cieszy mnie, że ogólną serię, całą serię Manhuntów mam odhaczoną. To jest pierwsza i nie wiem, czy to nie będzie ostatnia z kompletnych serii, czy kompletnych sag, które mam zaliczone wszystkie, no bo wszystkie odsłony Manhunta mam zaliczone. A jeżeli ktoś uważa, że Manhunt trójka wyjdzie, to tak jak wyżej wspomniałem, w czasach ogólnej poprawności nie ma na to żadnych szans. A jeżeli by wyszła, no to trójka, no to w wersji tak mocno wykastrowanej, żeby po prostu byle nie wzbudzać jakichkolwiek kontrowersji. Tak więc na to specjalnie nie ma, nie ma co liczyć, ale grunt, że wyszła fenomenalna, fenomenalna jedynka i bardzo dobra dwójka. No i moi drodzy, mamy tutaj podsumowanie ostatniego z poziomów zderzenia osobowości, czas gry osiemnaście minut jedna sekunda, zabicie łowcy dwudziestu, wykonane egzekucje osiem, interaktywne egzekucje zero, punkty za styl trzy na pięć, czyli trzymam się w swojej, że tak powiem, w swoim stylu, że tak powiem, no nigdy czterech punktów z pięciu mi się nie udało uzyskać, o pięciu już nawet nie wspominam. Tak więc Enter i kontynuujemy. Oczywiście zapiszmy sobie gierkę tu. Tak jest. I po ostatnim save'ie co tam się dzieje? Yy, możemy sobie wyjść do głównego menu. Yy, nie wiem, czy całkiem tu nie wyjdziemy z gry, więc nie będę próbował. Yy, nie, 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 do systemu Windows na razie nie. Tak więc, moi drodzy, yy, jeszcze raz bardzo wszystkim mocno dziękuję za to, że byliście ze mną podczas trwania tej serii. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki yy, i tak dalej, za wszystkie subskrypcje, które wpadły podczas trwania tej serii. No i cóż, bardzo fajny tytuł, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi klimatyczne, takie gęste, krwawe skradanki, no to chyba lepszych tytułów, poza może Hitmanem, lepszych tytułów niż Manhunt z takim specyficznym klimatem, specyficznym sznytem rockstarowym, to nie znajdzie, więc jeżeli ktoś lubi te klimaty, to Manhunt jeden i dwa jak najbardziej, chociaż te gry teraz w obiegu wtórnym są albo w ogóle niedostępne, albo są dostępne za jakieś kosmiczne pieniądze. No niestety tak to czasami bywa. No i cóż, moi drodzy, nie będę tutaj oczywiście sztucznie przedłużał, no gra się skończyła, główny wątek zakończyliśmy niestety ze złym zakończeniem. Trudno zdarza się, w sumie teraz znowu mi wyszło jakieś masło maślane. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak tę serię zakończyć. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!